Oto druga generacja uroczej Skody Kodiaq.
This is the new second generation version of the lovely Skoda Kodiaq, and in this video I'm going to tell you everything you need to know about it.
W tym filmie powiem Ci wszystko, co musisz o niej wiedzieć.
I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Jestem Matt Watson, a to jest carwow.
Let's start this video with the design of the Kodiaq.
Zacznijmy od designu Kodiaq. Został przeprojektowany, ale nadal wygląda jak Skoda Kodiaq.
So it has been redesigned, but it's still very familiar as a Skoda Kodiaq. But it's got light bar, sharp creases, no sign of fake exhaust anywhere.
Ma nowy wygląd paska świetlnego. Jest kilka ostrzejszych zagięć. Nie ma fałszywego wydechu. Przesuwając się w dół zauważysz spoiler.
Moving down the side, you can see a bit of a bootlip spoiler there, strong creases, alloy wheels start at 18 inches, can get 20 inches.
Mocne zagięcia. Felgi aluminiowe zaczynają się od 18, ale możesz dostać nawet 20. W tym konkretnym samochodzie mamy błyszczące listwy.
Whoa. We've got sharp light bars here on this particular car, and then at the front you can see quite a big change over the previous generation car.
Z przodu widać dość dużą zmianę w stosunku do poprzedniej generacji.
This looks a bit more modern, but still once again very recognisable as a Skoda Kodiaq.
Wygląda nieco bardziej nowocześnie, ale nadal widać, że to Kodiaq. Podobają mi się te załamania na masce, dodają wyrazistości.
Creases on the bonnet just give some added presence. Now obviously the trim does change depending on what model you go for, but it all looks rather nice.
Wykończenia zmieniają się w zależności od wybranego modelu. Jak no siedmiomiejscowego SUV-a i tak wygląda nieźle.
Well, for a 7-seater SUV anyway.
Ale jest jeden problem.
There is one problem though, colour choices, a little bit bland.
Wybór kolorów jest trochę nijaki.
These are the only paints you can get this car in, and that's your lot.
To wszystkie kolory, które można dostać i to tyle.
Anyway, let's look around the inside.
W każdym razie sprawdźmy wewnątrz.
The interior design of the Kodiaq is all not overly done, it's quite conservative, but still rather nice.
Wnętrze jest schludne i uporządkowane, nie przesadzone. Jest dość konserwatywny, ale ładny.
I mean, some people might not like the fact it's basically got an iPad stuck on the dash, but it's reasonably bright.
Niektórym może nie spodobać się fakt, że na desce przyklejono iPada. Ale ekran jest dość jasny i działa bezprzewodowo z Apple CarPlay.
You do Apple CarPlay wirelessly at the moment.
Masz wbudowaną nawigację i tak dalej, a wszystko jest dość logicznie rozplanowane.
All that kind of stuff, and it's quite logically laid out. It's not the most responsive, but it's fine.
Nie jest najbardziej responsywny, ale jest ok.
Digital driver's display, once again, it's fine.
Cyfrowy wyświetlacz kierowcy jest ok.
You can scroll through different things and stuff like that with it.
Możesz na nim wyświetlać różne rzeczy.
One thing I really like though, proper physical controls for the climate.
Jedna rzecz, którą naprawdę lubię? Fizyczne sterowanie klimą.
So turn it up, and by pressing on these, I can actually slide through different things.
Naciskając mogę przełączać się między różnymi rzeczami i wybierać między różnymi parametrami.
I can choose what it does between various parameters.
Mogę to zmienić. Mogę to zmienić, a nawet sterować głośnością głównego systemu stereo.
So look, I can that, even the volume for the main stereo system as well.
Ogrzewaniem siedzeń i temperaturą. Bardzo mi się to podoba.
We can also control the seat heating and the temperature over here as well.
Podobnie jak ogólny projekt. Jakość materiałów, tak swoją drogą, to naprawdę jest dobra.
I like that a lot. I like the overall design as well, and the material quality generally is really quite good.
Miękkie i przyjemne dla ramion i łokci.
Soft and yielding for your arms and your elbows. Then you go down, things get a bit scratchy, and this is a bit wobbly, but I don't mind because once again it's lined so resting knee on doesn't hurt it.
Dopiero gdy zejdziesz nieco niżej, rzeczy stają się nieco drapiące. A to trochę chybotliwe. Ale nie przeszkadza mi to, bo po raz kolejny jest wyłożone miękkim w dotyku materiałem, więc nie boli w kolano.
Seats, yeah, they're quite big, but they're nice.
Fotele są dość duże, ale przyjemne.
They fit me well, and there's plenty of adjustment in the driving position as well.
Dobrze do mnie pasują, a pozycja za kierownicą jest regulowana. Podoba mi się również fakt, że wybór napędu znajduje się na kolumnie kierownicy.
I also like the fact that the drive select is here on the steering column.
To ułatwia manewrowanie.
Makes it so much easier to manipulate with that.
Naprawdę podoba mi się, że w tym samochodzie jest też dużo miejsca do przechowywania.
Lots of storage as well in this car, so we've got huge door bins lined with felt, so things like that there.
Mamy ogromne pojemniki w drzwiach. Wyłożone filcem, rzeczy tam nie grzechoczą. Pod spodem więcej schowków.
Underneath here there's some more storage. We've got some more storage here.
Jeszcze kolejne? O tym powiem później.
I'll update you on these bits later. Don't look too much right now.
Na razie nie przyglądaj się za bardzo.
In here you have two wireless charging stations, and then there's two USB-Cs there as well.
Mamy tu dwie stacje ładowania bezprzewodowego, a także dwa złącza USB-C. Schowek ma rozsądny rozmiar.
Glove box is a reasonable size, and behold, there's another one up there as well.
I jest jeszcze jeden. Patrząc w górę mamy duże osłony przeciwsłoneczne, duże lusterko kosmetyczne i najważniejszy wyściełany uchwyt na okulary.
Looking up here we have big sun visors, large vanity mirror, and the most important, padded Sunglasses holder.
I nie zapomnijmy o punktach mocowania Isofix na przednim siedzeniu, więc możesz mieć dziecko obok siebie.
Oh, on the front passenger if you desire. 12-volt battery as well. It's the storage
12-woltowy akumulator jest rozładowany, zapoznaj się z instrukcją.
I'm not looking at it.
Nie patrzę tam.
Here in the back, the first thing to notice is that things are a bit cheaper these days.
Z tyłu pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że rzeczy stały się nieco tańsze.
Yeah, we've got some scratchy plastics here now, and no felt lining in the door bin.
Szorstkie plastiki, nie ma filcowej wyściółki, pojemniki jednak są nadal ogromne.
Door bins are still huge, look. I can fit a big bottle here in the back, just like you can fit one in the front door bin.
Mogę tu zmieścić dużą butelkę.
That's good. And does this go all the way down?
Czy to pójdzie do samego dołu?
I think it will. I think it will.
Myślę, że tak.
Yeah, look at that.
No zobacz.
See, this is a practical family car, and yes, <laughs> there's room for your family in this.
Praktyczny samochód rodzinny. Jest tu mnóstwo miejsca dla całej rodziny.
Loads of headroom.
Przestrzeń na kolana jest całkiem przyzwoita.
Knee room's pretty decent. You've got the facilities to be able to slide the chairs forwards and backwards.
Fotele można przesuwać do przodu i do tyłu.
Oh, battery warning again.
Znowu ostrzeżenie o akumulatorze.
I wonder if I'm actually going to be able to drive this car.
Ciekawe, czy będę mógł jeździć tym autem.
Anyhow, yeah, lots of adjustment there, and you can recline the seats as well.
Dużo regulacji, można też odchylać fotele. Poza tym, ponieważ przednie siedzenia są podniesione, można naprawdę wyciągnąć pod nimi stopy.
Also, because the front seats are raised, you can really stretch your feet out underneath them. Because the Kodiaq's body is reasonably wide and there's plenty of foot space, it's reasonably okay with three adults in the middle row.
Jako że nadwozie Kodiaqa jest dość szerokie, jest dużo miejsca na stopy. Jest całkiem w porządku z trzema dorosłymi osobami w środkowym rzędzie.
I wish there were three individual chairs, but there's not.
Szkoda, że nie ma trzech pojedynczych foteli.
So this one is linked, you see.
No więc ten jest połączony, widzisz?
Bit of a shame. You do have, oh look, three cup holders there, the armrest, and come on, you can fold down this part separately as well for loading.
Masz trzy uchwyty na kubki. Podłokietnik. No i dawaj. Tę część można również złożyć osobno, aby załadować bagaż.
Speaking of which, look, ISOFIX link points here and here, very easy to get to.
Skoro już o tym mowa, tu i tu masz punkty mocowania Isofix.
There's loads of space for the child seat.
Bardzo łatwo się do nich dostać. Mnóstwo miejsca na montaż fotelika.
<laughs> Loads of room. We've got some pockets here on the seat backs, we've got some USB-Cs there, we've got a 12-volt socket there, we've got climate control for this section of the car as well.
Mnóstwo miejsca. USB-C, gniazdo 12-woltowe. Mamy też klimę w tej części samochodu. Wszystko bardzo dobrze.
All very good, but let's go in the final back, the very end, the third row.
Ale przejdźmy do ostatniego, trzeciego rzędu.
Okay, so go like this, clamber aboard, see what it's like.
Pójdę w ten sposób, wespnę się i zobaczę, jak tam jest.
Up. Right.
No dobra. To, co zamierzam zrobić, to przesunąć to...
What I'm going to do is move this one out of the way.
Dobra, dobra.
So, okay, right. Up. Let's get someone sat there.
Niech ktoś tam usiądzie.
Jack, let's just get you in there.
Jack, chodź tu. Ile masz wzrostu?
Now, Jack is, how tall are you, Jack?
1,80 m.
Okay, so 6 foot 3, quite large.
Okej.
Can you move your chair all the way forward?
Możesz przesunąć fotel do przodu, proszę bardzo.
There we go. So it's a little bit snug for me.
Jest mi trochę ciasno. Przestrzeń nad głową też jest dość ciasna.
Headroom's pretty tight as well. These are really only occasional chairs for adults.
To tylko takie okazjonalne fotele dla dorosłych.
I mean, you could fit small children back here, but I think the new Hyundai Santa Fe is just more roomy in the third row.
Można tu zmieścić małe dzieci, ale myślę, że nowy Hyundai Santa Fe jest po prostu bardziej przestronny w trzecim rzędzie. Jeżeli chcesz zobaczyć moją recenzję tego samochodu, kliknij w wyskakujące okno albo skorzystaj z linku.
Full review of that car, click on the or I'll link in the description below.
Alternatywnie, jeżeli oglądasz na Smart TV, zeskanuj kod QR.
Alternatively, if you're watching Smart TV, just scan the QR code on screen now using your mobile phone. Oh, there are cheeky places where you can store things, and there's a cup holder just there.
Zobacz, jest kilka miejsc, w których można przechowywać rzeczy, a tam jest uchwyt na kubek, który nie jest taki sam jak po tej stronie.
It's not the same as that side.
Czemu?
Why?
Denerwuje mnie ta asymetria.
Really annoying me.
W każdym razie sprawdźmy bagażnik. Ten samochód ma bezkluczykowy dostęp do bagażnika i faktycznie on działa.
Check it out, this car has keyless entry and it works. This is nice.
To jest fajne.
With all 7 seats in place, you have 340 litres of space, which is about the same as a Volkswagen Polo boot.
Przy wszystkich 7 siedzeniach na miejscu masz 340 litrów przestrzeni, czyli mniej więcej tyle co bagażnik Polo. To nieźle, co?
Quite good, isn't it? And you've got some storage areas under here.
Pod spodem jest kilka schowków. Zobacz miejsce na koło zapasowe.
Oh, look! Space saver spare wheel.
A to jest miejsce, w którym można przechowywać pokrywę bagażnika.
Yes! And this is a place where you can store the load cover.
To bardzo dobrze.
That's good. More about the load cover a bit later on.
Więcej o pokrywie później. I to nie będzie takie dobre.
Good. Now, if you fold down the third row,
Teraz jeżeli złożysz trzeci rząd, to jest jedna irytująca rzecz.
this is one annoying thing About it. Yeah, <laughs> you can't pull them down unless you have the front seats forward like that.
Przesunę siedzenie do przodu, przednie.
I'll go to the other side.
No i teraz przejdę na drugą stronę. No dobra, teraz mogę je złożyć.
Now I can fold them down and then put them back.
O, i wrócić.
Faffage. Right, now I have over 800 litres of space.
W tej chwili mam ponad 800 litrów miejsca. Jednak gdybym miał wersję pięciomiejscową, miałbym ponad 900 litrów miejsca w bagażniku.
However, if I had the 5-seater version of this, I'd have over 900 litres of space in the boot. So very big, practical, useful boot, which is good.
Więc bardzo duży, praktyczny, użyteczny bagażnik, to dobrze.
And then if I want to fold the middle row down, back row, if you've got the 5-seater, I can pull them loose here.
A potem jeżeli chcę złożyć środkowy rząd lub tylny, jeżeli masz 5 miejsc, mogę pociągnąć to tutaj, pchnąć.
Oosh. Oh, but now I'm going to go back again.
Teraz pójdę znowu tam, żeby to zablokować.
Lock it in place. And then you have a reasonably flat load bed, which is quite large, isn't it?
I teraz masz dość płaską skrzynię ładunkową. I to dość dużą, co? Bardzo przydatne.
Very useful. The only problem is if you go for the hybrid version, then the overall boot capacity reduces because you've got like batteries and stuff under here.
Jedynym problemem jest to, że jeżeli zdecydujesz się na hybrydę, to ogólna pojemność bagażnika będzie zmniejszona, bo bateria i tak dalej.
And that brings you on to 5 annoying things about the Skoda Kodiaq.
I to prowadzi do 5 irytujących rzeczy o Skodzie Kodiaq.
This particular car's done just over 6,000 miles and already it's got a few faults.
Ten konkretny samochód przejechał jakieś 10 tysięcy kilometrów, a już ma kilka usterek. Jeżeli spojrzysz na drzwi, zobaczysz oświetlenie, które powinno pasować do drzwi pasażera.
If you look out in the door, you'll see the ambient lighting there on the dash, and it should match up here on the passenger door, but for some reason this lighting strip ceased to work.
Ale z jakiegoś powodu ta listwa przestała działać.
And then there's the stereo.
I stereo. Przedni głośnik po stronie kierowcy wydaje się wibrować, zwłaszcza gdy ludzie rozmawiają przez radio.
So the driver's side front speaker seems to vibrate, especially when people are talking on the radio.
Posłuchajcie.
Have a listen to this.
I would always, well, I mean, firstly, I would always raise concerns about the money spent in American politics because I think
Because of the design of the windscreen, no, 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 no.
Ze względu na konstrukcję maski wycieraczki przedniej szyby znajdują się pod nią.
Yeah, the design of the bonnet, the windscreen wipers sit underneath it.
Więc jeżeli masz kogoś, kto będzie mył twój samochód, może po prostu chwycić wycieraczkę przedniej szyby i pociągnąć ją i porysować lakier.
So if you have someone who's going to clean your car, they might just grab the windscreen wiper, pull it up, and underneath them on the windscreen and paintwork on your bonnet. What you have to do is press the button on here, go into vehicle.
Wszystko, co musisz zrobić, to nacisnąć tu.
Where is it?
Gdzie to jest?
Or is it here? God, see what I mean? It's vehicle.
Gdzie to było?
Service. No. Yeah, windscreen wiper position.
Pozycja wycieraczki przedniej szyby.
There we go.
Proszę bardzo. I tak musisz robić.
That's what you do. And now you can wipe the screen
A teraz możesz ukryć wszystko jak trzeba.
or mess around with the windscreen wipers. But you get the idea.
Wiesz, o co chodzi.
The location of the rear seat belts mean they snag on the load cover like that.
Położenie tylnych pasów bezpieczeństwa oznacza, że zaczepiają się o osłonę w ten sposób.
So you have to mess about trying to, oh, how do you do this?
Więc trzeba kombinować. Jak to zrobić? Na przykład...
Is that, no? How do I sod it?
Nie. No jak to było?
I think you just have it like that.
Jak obejść ten problem?
No. Wait, no.
To nie może być prawda.
How do you get around this problem?
Czy to prawda?
You're just like, what?
Nie, no nie może tak być.
That can't be right. Is that right? What do you do?
Żartujesz.
Do you have to go mess about doing all of this?
Trzeba tam to wrzucić?
I can't believe you have to mess about doing all of this.
No nie mogę w to uwierzyć.
Oh. Ah. Ah. All right, I've got to do the other side now.
I teraz w drugą stronę.
Right.
No dobra. Genialne. To rodzaj samochodu, w którym pokonuje się wiele kilometrów, więc oczywiście ma adaptacyjny tempomat.
This is the kind of car you do lots of miles in, so obviously cruise control is standard.
W standardzie. A nie, nie ma.
Oh, wait a minute, it doesn't, does it? It's an 8.
To opcja za 4000. Powiedzmy, że używasz Apple CarPlay lub Android Auto do nawigacji i myślisz, chcę zmienić temperaturę.
Let's say you're using your Apple CarPlay or Android Auto for navigation, and you think, I know, I want to change the temperature.
Więc robisz to.
So you go ahead and do that. You then lose your Apple CarPlay or Android Auto time it comes back.
I tracisz Apple CarPlay lub Android Auto. Teraz w tym okresie mogłeś właśnie przegapić ważne skrzyżowanie.
Now, in that period of time, you could have just missed an important junction.
To byłoby bardzo frustrujące. Zamierzam przeprowadzić Cię przez sprytne funkcje Skody, które otrzymujesz w Kodiaqu.
For these points, I'm just going to run you through Skoda's Simply Clever features that you get on the Kodiaq.
Mamy tu skrobaczkę do lodu w pokrywie wlewu paliwa.
So here we have an ice scraper in the fuel filler cover.
Mamy też tę małą rzecz tutaj.
Then we have this little thing in here.
Spójrz.
Look, it's got a nozzle on it.
Mogę tego użyć.
I can use that too. No.
A jeżeli wyjmę to z etui, to zadziała.
Helps if you take it out of the case. Anyway,
W każdym razie możesz spryskać ekran, a następnie jest to materiał podobny do szmatki.
you can spray the screen. And then this is a cloth-like material.
Można użyć go do oczyszczenia ekranu, aby pozbyć się brudnych odcisków palców.
And then you can use it to clean the screen to get rid of the grubby fingerprints.
Zobacz sam.
Look at that. Lovely, lovely.
Pięknie, pięknie, pięknie. W drzwiach jest parasol.
There's the umbrella in the door. Look at that.
Zobacz.
Yeah. Ha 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 ha.
Muszę to zilustrować.
Ha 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 ha. Don't know why I have to illustrate but I feel like I have to.
Czuję, że muszę.
Then there's a parking ticket holder there.
Tu jest uchwyt na bilet parkingowy, więc po prostu wkładam tu bilet.
So slot my ticket in there. It's not mine actually.
Nie jest mój. Wygląda na to, że ktoś robił nocne zakupy.
It seems that somebody has been late night shopping at the Palace Gardens. Lovely.
Na nakrętce jest wbudowany lejek na płyn do spryskiwaczy.
There's an inbuilt funnel on the cap. Windscreen washer fluid. Look at that.
Spójrz na krawędź lejka.
My knowledge. It's not quite big enough.
Nie jest wystarczająco duży. W uchwycie na kubek są małe chwytaki, które chwytają dno butelki, więc powinieneś być w stanie otworzyć ją jedną ręką.
There's little grippers in the cup holder. Grip onto the bottom of the bottle, so you should be able to open it one-handed. That's the theory.
Taka jest teoria. I tak to działa.
And yes, it works, look. Plus, you can double up on cup holders by just doing this.
W ten sposób można podwoić liczbę uchwytów na kubki. Z dwóch zrobiły się cztery.
What was 2 is now 4. You can get the Skoda Kodiaq with a choice of diesel engines.
Skodę Kodiaq można kupić z różnymi silnikami. Jest 1,5-litrowa benzyna turbo o takiej mocy,
There is a 1.5 litre turbo petrol with this much horsepower, but you can get a plug-in hybrid version of that car, which has this much horsepower and can drive this far on electric power alone.
ale można też kupić wersję hybrydową plug-in. Ma tyle koni i może jechać tak daleko na samej energii elektrycznej.
Then there is a 2 litre diesel with this much horsepower, or you can get a 2 litre diesel with four-wheel drive, and that car has this much horsepower.
Jest dwulitrowy diesel o takiej mocy lub dwulitrowy diesel z napędem na 4 koła, który ma taką moc.
All versions of the Kodiaq come with an automatic gearbox.
Wszystkie wersje Kodiaqa są wyposażone w automatyczną skrzynię. Nie są dostępne z manualem.
There are no manuals available. Kodiaq is quite a big and long car, but thankfully it doesn't feel intimidating when you drive around narrow British village streets.
Kodiaq to dość duży i długi samochód, ale na szczęście nie onieśmiela w czasie jazdy po wąskich brytyjskich uliczkach, więc wszystko będzie dobrze. Na przykład w czasie dojazdów do pracy w mieście i tak dalej.
So you'll be fine. I can use it in town with it and stuff like that, because the visibility is good.
Bo widoczność jest dobra.
So quite low dash, you sit reasonably high, so the view forward is good.
Niska deska rozdzielcza. Siedzisz dość wysoko, więc widok do przodu jest dobry.
That pillar is quite thick, so a bit of a blind spot, but you can look around it because the dormer is mounted on the door.
Słupek jest dość gruby, więc tworzy martwy punkt, ale można go ominąć.
Oh, and the mirrors are quite big.
Poza tym lusterka są dość duże.
If you out the back window is good, and there's not much of a blind spot in the door panel either because you've got like lots of windows back there.
Tylna szyba jest dobra, a z boku też nie ma zbyt wiele martwego pola, bo masz wiele okien. Czy to ma sens?
Does that make sense?
Mam nadzieję, że tak.
I hope it does. It's also easy to drive because the steering is nice and light.
Jest również łatwy w prowadzeniu, bo sterowanie jest przyjemne i lekkie. To pomaga.
That helps. The brakes, they're not grabby, they're smooth but strong.
Hamulce nie są oporne. Są płynne, ale mocne.
It's what you want.
To jest to, czego chcesz, a zawieszenie jest ogólnie dość wygodne.
And the suspension is generally pretty comfortable.
Ma nieco twardszy charakter niż coś z Peugeota lub Citroena, ale w żadnym wypadku nie jest niewygodne.
It does have a slightly firmer edge than something from Peugeot or Citroën, but it's by no means uncomfortable. But be warned, the larger the wheels, the less comfort.
Uwaga, im większe koła, tym mniejszy komfort. Ale jest sposób na poprawę sytuacji, o czym więcej za chwilę.
But there is a way to improve things.
I powiem wam o czymś, co faktycznie denerwuje mnie w czasie jazdy tym samochodem po mieście.
More on that in a bit. And I'm going to tell you about something actually that does annoy me when driving this car around town.
Ale nie jest to promień skrętu, on wynosi 11,2 metra.
But it's not a turning circle because it's 11.2 metres, which is very good for this class of vehicle.
To bardzo dobrze dla tej klasy pojazdu.
I don't think it's good enough to get me around this gap here because this is super tight, but you know, I'm always up for a challenge.
Nie sądzę, żeby to było wystarczająco dobrze, aby ominąć tę lukę, bo jest tu bardzo ciasno. No, ale lubię wyzwania, spróbujmy.
Let's give it a go. Have I got the surround view cameras?
Mam kamerę widoku dookoła?
Where are they?
Gdzie one są?
Where are they? Where's the cameras?
Gdzie one są?
No. Right, I'll whack them on the quickly.
Dobra, wrzucę wsteczny. Jedziemy. Mogę zawrócić?
Can I get round? This is not going to happen.
Nie uda się.
But are helping.
Ale kamery pomagają.
You get way super close. And I love having the gear selector here, like you'd have on Mercedes.
Uwielbiam mieć dźwignię tutaj, jak w Mercedesie.
It's just so much easier when it's there rather than pulling the down there.
To o wiele łatwiejsze, gdy jest to zamiast ciągnąć za dźwignię.
So hard to fault in town.
Tak, trudno się pomylić w mieście.
Apart from this, right?
Poza tym co?
The gearbox can be a little bit sluggish when you put your foot down, when you suddenly want to pull away.
Skrzynia biegów może być nieco powolna, gdy wciśniesz nogę. Gdy nagle chcesz odjechać.
So let's say, oh, I need to get out of the way of this person here.
Powiedzmy, że muszę zjechać z drogi. Tutaj zamierzam wcisnąć pedał gazu, co
I'm going to floor the throttle. I mean, that like took ages.
zajęło mi wieki.
You heard the pedal slap into the floor mat, and there was a delay of like a second or two, and there's a yeah, and that means you can't just be left floundering at junctions, you know, when you're coming off the roundabout and cars coming in, a little bit frightening.
Usłyszałeś, jak pedał uderza w podłogę i było opóźnienie rzędu sekundy czy dwóch, a potem... No to oznacza, że możesz po prostu zostać na skrzyżowaniach, wiesz, kiedy zjeżdżasz z ronda i nadjeżdżają samochody. Przerażające.
Oh, they need to sort Now I'm going to see if the gearbox is also sluggish when you suddenly need to accelerate, say to join a motorway.
Muszę to rozwiązać. Teraz sprawdzę, czy skrzynia jest również powolna, gdy trzeba przyspieszyć nagle. Aby dołączyć do autostrady na przykład.
So I'm cruising at 40, I'm going to floor it in 3, 2, 1, go.
Jadę 70 na godzinę, dodam gazu.
Okay, that wasn't so bad there.
Dobra, nie było tak źle.
And this 2-litre pulls pretty nicely.
Dwulitrowy diesel ciągnie całkiem ładnie. Ale trochę buczy.
You do get a bit of a grumble from it though. It's a bit like, and if you have the 1.5 petrol, that's really not any quieter.
Jeżeli masz 1,5-litrową benzynę, ona naprawdę nie jest cichsza.
That's quite noisy as well when you thrash it, which is a bit of a shame because otherwise the car is reasonably quiet.
Też jest dość głośna, gdy się przyspiesza. To trochę wstyd. Bo poza tym samochód jest dość cichy.
There's not too much road noise or wind noise.
Nie ma zbyt dużego hałasu drogowego ani szumu wiatru.
It's good at cruising as well. Yeah, feels solid speed.
Czuję się solidnie przy tej prędkości, podoba mi się to i oszczędność.
I like it, and economy. But this 2-litre diesel, four-wheel drive, 45 miles to the gallon.
Teraz dwulitrowy diesel, napęd na 4 koła to jakieś 6,2 litra na setkę.
I do like a diesel for this kind of thing. I really do.
Lubię diesle za to, naprawdę.
Last thing to test is how well does Skoda Kodiaq handle some corners.
Ostatnia rzecz do przetestowania. Jak dobrze Kodiaq radzi sobie z niektórymi zakrętami. Jest trochę wilgotno i ślisko, ale wiesz.
So, but it's a bit damp and slippery, but you know, it's all right this.
Wszystko jest w porządku. I jadę z dozwoloną prędkością.
Up the speed limit, went round the corner, it's all you really need.
Pokonałem zakręt bez problemu. To wszystko, czego potrzebujesz.
It leans a little bit going really quickly.
Trochę się przechyla, jeżeli jedziesz szybko.
I think a Volkswagen Tiguan maybe a slightly sportier edge, but do you care?
Myślę, że Tiguan ma nieco bardziej sportowy charakter, ale czy to cię obchodzi?
If you want to see my full Skoda review of that car, click on the pop-out banner up there or follow the QR code On screen now.
Jeżeli chcesz zobaczyć moją recenzję tego samochodu, kliknij wyskakujące okno albo skorzystaj z kodu QR. I to prowadzi mnie do punktu, o którym wspomniałem wcześniej.
And this brings me up to a point I mentioned earlier.
Można kupić ten samochód z opcjonalnymi adaptacyjnymi amortyzatorami, które pozwalają usztywnić zawieszenie.
You can actually get this with optional adaptive dampers, and that allows you to stiffen up the suspension.
Jeżeli więc chcesz, aby było nieco ostrzej, możesz to zrobić jednym naciśnięciem przycisku.
So if you need it to be a little bit sharper, you can do that at the press of a button.
No ale głównym powodem, dla którego warto to kupić, jest to, że w rzeczywistości jeszcze bardziej poprawia poziom komfortu.
But the main reason for getting it is that it actually improves the comfort levels further, and it's well worth the extra £1,000.
To jest warte dodatkowych 5000 zł.
Now, most people won't fit it every day, but trust me on this, I drive loads of cars, those adaptive dampers are definitely worth the money.
Większość ludzi tego nie użyje, ale zaufajcie mi, naprawdę jeżdżę wieloma samochodami, weźcie to, warto.
So get them. I've noticed I'm changing gears myself using paddles.
Właśnie zauważyłem, że sam zmieniam biegi za pomocą łopatek.
I wonder if any Skoda Kodiaq drivers do that.
Zastanawiam się, czy któryś z kierowców Kodiaq będzie to robił.
I think I'm actually because I'm a motoring journalist.
Myślę, że robię to dlatego, że jestem dziennikarzem motoryzacyjnym.
Right, I'm going to stop that nonsense now and just drive like any other Kodiaq driver will.
No dobra, skończę z tymi bzdurami i będę tak jeździł jak każdy inny kierowca. Jedną rzeczą, która jest trochę szalona w tym samochodzie, jest fakt, że Skoda dała mu procedurę startu.
One thing that is a bit bonkers about this car is the fact that Skoda has given it launch control.
Dlaczego?
Why? Anyway, let's test it, right?
No ale przetestujmy to.
Let's see what the 0 to 60 time is.
Zobaczymy, jaki jest czas do 60 mil, czyli prawie setki.
No problem with traction there, thanks to the four-wheel drive system in this model.
Nie ma problemu z trakcją. Napęd na 4 koła.
And we are there.
I jesteśmy. 7,5.
7.5 seconds. That's actually pretty good, isn't it?
Całkiem nieźle, co? Skoda podaje 8 sekund do 100 km na godzinę równo.
Skoda quotes 8 seconds to 62 miles an hour.
Więc jestem z tego zadowolony.
So, I'm pleased with that. Launch control though.
Naprawdę jest nieźle. I to z procedurą startu. Więc jaki jest mój werdykt na temat nowej Skody Kodiaq?
So then, what's my final verdict on the new Skoda Kodiaq? Should you avoid it?
Powinieneś jej unikać, rozważyć, dodać do listy, a może po prostu iść i ją kupić.
Consider it, shortlist it, or just go right ahead and buy it?
Myślę, że powinieneś dodać ją do swojej listy.
Well, I reckon you should shortlist it.
To naprawdę dobry, przestronny samochód rodzinny.
It really is a good all-round spacious family car. It's just a shame it's a little bit cramped in the third row.
Szkoda tylko, że w trzecim rzędzie jest trochę ciasno.
Anyway, I hope you enjoyed the video.
W każdym razie mam nadzieję, że film Ci się podobał.
If you did, give it a like. If you want to watch further videos, click on the video over there.
Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów już teraz, skorzystaj z tego kółeczka albo tych okienek.
If you want to see how much money you can save on your next car, then click on the carwow logo.
Dzięki i do zoba.
Thanks for watching.